No to nadszedł czas podsumowania pół roku serii Czy to się opłaca, a przy okazji odpowiem na kilka pytań, które najczęściej pojawiają się w komentarzach. Cześć, dzień dobry, witajcie kochani w 30. odcinku serii Czy to się opłaca, w takim odcinku podsumowującym po pół roku istnienia tej serii. Ale zanim to pokażę Wam nowy outfit. <laughs> To jest to, co widzieliście w tej małej paczce w ostatnim odcinku. Prototyp koszulki, ale już widzę, że trzeba go troszeczkę ulepszyć, zmienić, ale to w wolnym czasie. Oczywiście nie mam zamiaru zamawiać ich <laughs> hurtowo, ale ze 2-3 sztuki chcę sobie takie po prostu mieć. No dobra, jak to podsumowanie będzie wyglądało? Ano będzie wyglądało tak, że spisałem sobie wszystkie ceny zakupu, no i wszystkie ceny później sprzedaży po cenach na tamten dzień. No wiadomo, że te ceny się zmieniają, dzisiaj jest taka cena, jutro jest taka cena, ale to wszystko, co widzieliście w odcinkach, czyli cena zakupu, cena sprzedaży i jak to się kształtuje na przestrzeni pół roku, mam wszystko zapisane. Ale zanim to podsumowanie, to chciałbym odpowiedzieć na kilka pytań, bo często pojawiają się te same pytania pod moimi odcinkami. Także taki Q&A, można <laughs> powiedzieć, to są 3-4 pytania takie naprawdę pod każdym odcinkiem. Ja wiem, że nie wszyscy oglądają odcinki wcześniejsze. Ten będzie takim, gdzie zawsze będę odsyłał, bo w tym odcinku chciałbym zawrzeć te wszystkie odpowiedzi. Także zaczynamy. Najwięcej pytań jest o to, gdzie ja to wszystko sprzedaję, czyli metale kolorowe i elektronikę. No metale kolorowe sprzedaję tak jak większość chyba z nas, którzy zajmują się tutaj segregacją metali kolorowych. To wszystko sprzedaję w firmie Metalleo. Metalleo.pl to jest ich strona, tam jest wykaz wszystkich metali łącznie z cenami. Tam te ceny zmieniają się praktycznie codziennie. Idą w dół, idą do góry, ale na ten moment, w którym składacie zamówienie paczki, te ceny są zachowane, czyli jak na przykład w poniedziałek cena miedzi powiedzmy jest 30 zł i tam zadeklarujecie wagę, to ona nawet jak ta paczka dojdzie po tygodniu, a cena będzie na przykład 28, ona Wam zostanie policzona po 30. Także dzień składania zamówienia i zlecenia na paczkę jest gwarantem tej ceny, która jest zadeklarowana w tym momencie na stronie. Całą elektronikę natomiast sprzedaję w Elektropace. elektropaka.pl. Tam też jest wykaz wszystkich płytek, wszystkich urządzeń elektrycznych. Jest nawet pokazane, jak to posegregować, czym się na przykład różni płyta nowa od starej, jeśli chodzi o komputerowe. Płytki klasy B, płytki klasy C. Wszystko jest wyszczególnione, pokazane, tylko trzeba po prostu poświęcić chwilę czasu, żeby to wszystko sprawdzić, zobaczyć, nauczyć się tego. Ja też z tamtej strony bardzo dużo wiedzy Wiedzy pozyskałem, plus inne kanały, które już dużo dłużej zajmują się segregacją elektroniki. Także te dwie strony, metaleo.pl, tam cały surowiec kolorowy i elektropaka.pl, tam cała elektronika. Kolejne pytanie to takie, czy się nie boję podatków od sprzedaży tego wszystkiego właśnie przez strony internetowe i sprzedaż tą wysyłkową, ponieważ pieniądze trafiają na konto. No z tego co wiem, no jeśli miesięcznie nie przekroczę połowy minimalnego wynagrodzenia, więc mogę to traktować jako działalność nierejestrowalną i po prostu wpisać to w picie w dochody inne, zapłacić od tego podatek i sayonara, mieć z bańki. Ale jestem umówiony ze swoją zaprzyjaźnioną księgową, która prowadzi biuro rachunkowe i tam się wszystkiego dowiem. Gorsza rzecz jest ze sprzedażą na OLX-ie czy na Allegro, ponieważ tam jest wprowadzony limit sprzedaży 30 transakcji w roku, ponieważ powyżej tej ilości, no te portale mają obowiązek raportowania do Urzędu Skarbowego tej ilości sprzedaży, no i to może być potraktowane przez Urząd Skarbowy jako działalność gospodarcza, no i wtedy trzeba będzie ją po prostu otworzyć. Ale póki co najprawdopodobniej taka sprzedaż nieregularna i nie przekraczająca właśnie miesięcznej kwoty 1000 bodajże 500 czy 1600 zł, no nie może być traktowana jako działalność gospodarcza, a może być traktowana jako nierejestrowalna działalność gospodarcza. No i od tych wszystkich, powiedzmy, przychodów trzeba będzie zapłacić podatek. No ale wiadomo, podatki były, są i będą. A na chwilkę zmieniając temat, to zobaczcie, takie pomidorki sobie wyhodowałem. Moja amatorska uprawa pomidorów w tunelu z poliwęglanu. Pięknie zawiązane grona, ale one nie będą na sprzedaż. Nie, nie, <laughs> te będziemy jeść. Kolejne pytanie to takie, jak ja rozpoznaję te wszystkie rodzaje metali. No słuchajcie, to naprawdę nie jest trudne. Wystarczy poczytać, czym się charakteryzują poszczególne metale, jak miedź, mosiądz czy aluminium. No i później tą wiedzę przełożyć na praktykę, sprawdzić, przypiłować co niektóre elementy, ponieważ one mają każdy inny kolor, inną charakterystykę i naprawdę to nie jest trudne. Można to zrobić w kilka minut, żeby wiedzieć, co jest co, już nawet na oko, oczywiście z jakimś tam doświadczeniem. Także naprawdę nietrudne, wystarczy poczytać, popatrzeć i samemu popróbować.
I zasadnicze pytanie, jakie się pojawia, to takie, czy to mi się opłaca? No i co ja mam wam powiedzieć? Ja to traktuję jako formę hobby. Jeżeli to hobby jeszcze przynosi jakieś zyski, no to tym lepiej chyba. No bo różne są rodzaje hobby. Nie wiem, zbieranie czegoś, jeżdżenie na ryby, no cokolwiek. Na wszystko trzeba poświęcić czas, na wszystko trzeba poświęcić jakieś środki. Tu, jeśli chodzi o to, no ja poświęcam no znikome środki. Koszty są praktycznie żadne, bo dojazd na złomowisko czy gdziekolwiek indziej, 2 czy 3 kilometry w jedną i w drugą stronę, to jest żaden koszt. Prąd akurat czerpię ze słoneczka, więc żaden koszt. A to, że się zużyje pół tarczy do cięcia na szlifierkę czy śrubokręt, to są naprawdę koszty marginalne. Niech to będzie kilka złotych nawet, no to co to są za koszty? A nawet gdybym miał zapłacić od tego wszystkiego podatek, no to zapłacę od zysku. To wiadomo, że i tak sporo zostanie. No i ja wolę akurat działać, wolę właśnie robić coś takiego, co mi przynosi po pierwsze satysfakcję i frajdę, do tego jakiś pieniądz i jeszcze kolejne hobby to zabawa w inwestycje. A jeżeli te pieniądze, które zarobię z takiej właśnie działalności warsztatowej, przeznaczę na inwestycje, to nawet jak je stracę, no to stracę coś, co akurat nie było mi potrzebne w tej chwili do życia, do funkcjonowania mojego gospodarstwa domowego, więc nie będzie mi jakoś tam mocno żal. Tak to wygląda. No, lubię to robić, fajnie jak wpływają z tego jakieś tam pieniądze, nie trzeba za mocno w to inwestować, bo naprawdę wolę działać niż siedzieć i marudzić, jak to jest źle, jak to jest mi niedobrze, chciałbym robić to, a robię co innego, bo muszę, bo mam długi, bo mam jakieś tam zobowiązania i tak dalej, i tak dalej. Trzeba brać się do roboty i jak widać jakieś pieniądze z tego można wyciągnąć. Wrócę jeszcze raz do podatków. Nawet gdyby mi przyszło, a myślę o tym, założyć jakąś działalność gospodarczą, która skupi się właśnie w tych moich działaniach, tak, skupi się wśród segregacji, odzysku, pomyślę o tym i myślę o tym, żeby może się rozwijać, bo przecież trzeba się rozwijać, a nie wciąż marudzić, że jest źle, że niedobrze, że nie mam pomysłu na cokolwiek. Pomysłów jest mnóstwo, możliwości jest mnóstwo, trzeba tylko po prostu wziąć się do roboty. No i tym samym zobaczmy, jak te moje roboty przez te pół roku serii się kształtują <laughs> na papierze.
A podsumowanie tej półrocznej serii będzie bardzo szybkie. Wszystko sobie spisałem. Po lewej stronie to, co zainwestowałem, czyli moje złomowe zakupy. Po prawej to, co z tych złomowych zakupów odzyskałem. No i zainwestowane było 1358 zł, a odzyskane z tego 4579. Razy 3, ponad razy 3. Także mi się wydaje, że wynik bardzo dobry. Te pieniądze wszystkie są w eksperymencie od zbieracza do bogacza. O właśnie <laughs> tym. One są wrzucone właśnie w ten eksperyment, gdzie te pieniądze inwestuję w kryptowaluty, ale nie tylko te, bo tam też są pieniądze inne z rzeczy, które znalazłem, dostałem, z puszek. Także to wszystko jest uzbierane w tym projekcie. Link zostawiam Wam poniżej, żebyście zobaczyli właśnie, ile jest tam zainwestowane, total investment. No i jak to się kształtuje. Na razie jesteśmy pod kreską, czyli mam mniej niż tam włożyłem, ale to jest normalne. Ja się tym nie przejmuję i cierpliwie czekam na hossę, tak jak Wam już powtarzam. Mam nadzieję, że seria będzie trwała dalej, bo takie możliwości mam, więc z nich korzystam. Szkoda by było nie skorzystać. No dobra, moi drodzy, mam nadzieję, że będziecie śledzić dalsze losy serii, a na koniec roku zrobię półroczne podsumowanie, no i zarazem roczne, żeby było widać, jak to wygląda. A o postępach moich nowych pomysłów i nowych projektów będę Was informował, bo pomysłów jest wiele. No dobra, moi drodzy, trzymajcie się, miłego dzionka Wam życzę oczywiście, zdrowia przede wszystkim. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku, a będzie fajnie, bo zobaczcie, są już przygotowane kolejne złomowe zakupy. Muszę to troszeczkę przejrzeć. Oczywiście to nie jest jeden wypad. Tam jest, to są torby z fantami z kilku mniejszych wyjazdów, ponieważ troszeczkę czasu było mniej. No ale jest fajnie, jest ciekawie, pozbieram to do kupy. No i jedziemy dalej z serią, czy to się opłaca. Trzymajcie się i do zobaczenia.